Moi drodzy, dziś jest taki dzień, że chciałam Wam powiedzieć, że po 10 latach budowania od zera oddziału położniczego w Oleśnicy nie spotkacie mnie już w nim od 1 stycznia. Nie jest to moja decyzja, bo gdyby była moja, to kontynuowałabym to, co robię nadal. Niedługo powiem Wam i zdradzę, gdzie będziecie mogli mnie zobaczyć w przyszłym roku. Wszystkim tym, którzy ze mną pracowali, dziękuję za te 10 lat, a tym, którzy sprawili, że muszę stamtąd odejść, życzę powodzenia w zarządzaniu samemu, samej oddziałem, który został nie przez Was stworzony. Czy jestem zawiedziona? Tak, trochę tak. Natomiast jak to zawsze bywa, mierzę wszystkich swoją miarą i nie miałam świadomości, że można mieć tyle tupetu i posunąć się do takich rzeczy, ale jak widać, pewnie nie pierwszy, nie ostatni raz okazało się, że jestem naiwna. Ja nadal zostaję u siebie. Możecie mnie oczywiście spotkać w Kiełczowie, a od nowego roku będziecie mnie spotykać po prostu w innym oddziale, który mam nadzieję, że będzie jeszcze lepszy od tego, który stworzyłam przez ostatnie 10 lat. Żegnam Was na razie i czekajcie na świeże wiadomości. Pozdrawiam Was, pa!
Witam, pozdrawiam bardzo serdecznie. Moi drodzy, w dzisiejszym wydaniu naszego dziennika ukazał się artykuł autorstwa redaktora Rafała Stefaniuka pod bardzo wymownym tytułem Ślepi na zbrodnię. To jest tekst, obok którego nie sposób przejść obojętnie, bo jest to nie kolejna jakaś publicystyczna opinia ani ideologiczna polemika, ale fakt. To opis faktów, decyzji i konsekwencji, które prowadzą do jednego bardzo bolesnego pytania. Czy państwo polskie wciąż widzi dziecko jako podmiot prawa, czy już tylko jako problem do rozwiązania z procedurą? Artykuł dotyczy sprawy małego Felka, dziecka w 9. miesiącu życia płodowego, a więc zdolnego do życia poza organizmem matki. Jak opisuje redaktor Stefaniuk, w szpitalu w Oleśnicy przeprowadzono zabieg polegający na podaniu chlorku potasu bezpośrednio do serca dziecka, co w konsekwencji doprowadziło do jego śmierci. Zabieg wykonała dr Gizela Jagielska. To fakt, a nie interpretacja. Najbardziej wstrząsające nie jest jednak samo zdarzenie, choć ono samo w sobie jest dramatem największego rzędu, lecz to, co wydarzyło się później. Prokuratura rejonowa w Oleśnicy uznała, że śmierć dziecka nastąpiła, uwaga, zgodnie z prawem i oczywiście umorzyła postępowanie.
To właśnie ta decyzja staje się osią całego tekstu redaktora Stefaniuka, nie dlatego, że jest kontrowersyjna politycznie, ale dlatego, że odwraca porządek rzeczy. Zamiast chronić życie, prawo zostaje użyte do jego usprawiedliwienia w kontekście odebrania życia dziecku. Jak miałem okazję powiedzieć w rozmowie z naszym dziennikiem, trudno jednak przejść nad taką argumentacją do porządku dziennego. I nie jest to zdanie wypowiedziane w emocjach. To jest spokojna, ale jednoznaczna ocena faktu, że państwo poprzez swoje instytucje przekroczyło granicę, po której nie można już, powiedzmy, udawać, że mamy do czynienia z normalnym funkcjonowaniem prawa. Bo jeżeli w 9. miesiącu ciąży dziecko może zostać pozbawione życia, a prokuratura nie widzi w tym znamion czynu zabronionego, to znaczy, że coś głęboko pękło w systemie ochrony życia. I właśnie dlatego w tej samej rozmowie podkreśliłem, że to jest sprawa, która wstrząsnęła całą Polską, a dodatkowo odsłoniła patologię systemu opieki zdrowotnej. Artykuł redaktora Stefaniuka pokazuje tę patologię bardzo wyraźnie. Z jednej strony mamy do czynienia z decyzją medyczną podjętą w imię procedur, z drugiej decyzję prokuratury, która w swoim uzasadnieniu przyjmuje, że matka nie mogła być zmuszana do konsultacji psychiatrycznej, a jednocześnie uznaje jej decyzję za wystarczającą podstawę do odebrania życia dziecku zdolnemu do narodzin. Jak zauważył mecenas Michał Skwarzyński z Katedry Praw Człowieka i Prawa Humanitarnego Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, jest to rozumowanie wewnętrznie sprzeczne i nie do pogodzenia z elementarnymi zasadami prawa. W tym miejscu warto jasno powiedzieć, to nie jest spór o interpretację jednego przepisu. To jest pytanie o to, czy prawo ma jeszcze jakąkolwiek granicę, której nie wolno przekroczyć, nawet wtedy, gdy wszystkie formalne procedury zostały dochowane. Bo prawo oderwane od moralności przestaje być narzędziem sprawiedliwości, a staje się narzędziem przemocy ubranej w język urzędowy. Redaktor Stefaniuk przypomina również, że sprawą zainteresował się europoseł Grzegorz Braun, który wraz z innymi parlamentarzystami podjął interwencję i kontrolę w szpitalu w Oleśnicy.
Niezależnie od ocen politycznych, sam fakt tej interwencji pokazuje, że decyzja prokuratury nie zamknęła sprawy w sumieniach wielu ludzi. Wręcz przeciwnie, stała się impulsem do zadawania jeszcze trudniejszych pytań. I właśnie w tym miejscu sprawa Felka przestaje być tylko tragiczną historią jednego dziecka. Ona staje się lustrem, w którym odbija się kondycja państwa. Bo państwo, które nie potrafi powiedzieć stop w obliczu śmierci dziecka zdolnego do życia poza organizmem matki w okresie płodowym, jest państwem, które stopniowo rezygnuje z ochrony najsłabszych. Dlatego tej sprawy nie wolno zamknąć w jednym, powiedzmy sobie, postanowieniu prokuratury. Nie wolno jej zredukować do kontrowersji, nie wolno jej przemilczeć. Jak już mówiłem, trudno przejść nad taką argumentacją do porządku dziennego. I właśnie dlatego nie wolno tego robić, bo przejście do porządku dziennego oznacza zgodę, a zgoda oznacza przejście i w zasadzie może inaczej to powiem, oznacza przyjęcie świata, w którym życie dziecka może zostać uznane za legalnie zbędne. Sprawa Felka jest dramatem, ale jest też ostrzeżeniem. Ostrzeżeniem, że granice raz przesunięte nie zatrzymują się same. I że jeżeli dziś nie potrafimy obronić dziecka w 9. miesiącu życia, jutro nie będziemy w stanie obronić w zasadzie chyba nikogo. To jest sens tego tekstu redaktora Rafała Stefaniuka. I to jest chyba sens całej debaty. Nie chodzi tutaj o emocje, chodzi o fundamenty, o to, czy państwo polskie wciąż stoi po stronie życia, czy już tylko po stronie jakichś procedur. I to pozostanie w jakimś sensie, pozostaje to pytanie jako forma takiej interpelacji otwartej. Warto tutaj powiedzieć, że sprawa opisana dziś na łamach naszego dziennika nie jest kolejnym epizodem w sporze ideologicznym ani medialną burzą, która za kilka dni po prostu ucichnie. Jest czymś znacznie poważniejszym. Jest momentem granicznym, w którym państwo polskie przez decyzję swoich instytucji zostało skonfrontowane z pytaniem o sens własnego istnienia. Bo państwo, które nie potrafi jednocześnie, a w zasadzie jednoznacznie stanąć po stronie życia dziecka zdolnego do narodzin i życia poza organizmem matki, przestaje pełnić swoją elementarną funkcję chronienia najsłabszych. Powiem jeszcze, tekst redaktora Rafała Stefaniuka „Ślepi na zbrodnię” nie stawia test na wyrost. On rekonstruuje fakty, pokazuje decyzje i cytuje głosy ludzi, którzy nie godzą się na to, by śmierć dziecka została zamknięta jednym zdaniem. Brak znamion czynu zabronionego.
To właśnie ten chłodny, urzędowy język, pozbawiony refleksji moralnej, najbardziej może nas niepokoić, bo on pokazuje, że problem nie jest już w jakimś pojedynczym zdarzeniu, lecz on tkwi w systemie, który nauczył się nie widzieć człowieka. I tak jak miałem okazję powiedzieć dla naszego dziennika po raz kolejny, to samo zdanie, które przytaczam w podcaście, trudno przejść nad taką argumentacją do porządku dziennego. I warto to zdanie jeszcze raz, żeby wybrzmiało w całej swojej wadze, bo ono nie dotyczy tylko jednej decyzji prokuratury. Ono dotyczy mechanizmu, który pozwala przejść nad śmiercią dziecka tak, jakby była jednym z wielu przypadków. A przecież są takie sprawy, po których nie wolno wracać do normalności. Są takie decyzje, które domagają się sprzeciwu nie emocjonalnego, lecz moralnie uzasadnionego. Śmierć małego Felka, dziecka w 9. miesiącu życia płodowego, zdolnego do życia poza organizmem matki, nie została spowodowana nagłym wypadkiem czy jakimś nieprzewidywalnym zdarzeniem medycznym. Jak opisuje artykuł, była skutkiem konkretnego działania, podania chlorku potasu bezpośrednio do serca dziecka. Zabieg wykonała lekarz, kobieta. To fakt, który nie podlega interpretacji. I właśnie w tym miejscu pojawia się zasadnicze pytanie: jak to możliwe, że czyn prowadzący do śmierci dziecka, zdolnego do narodzin, może zostać uznany za zgodny z prawem? Odpowiedź, którą daje prokuratura w Oleśnicy, nie uspokaja. Ona pogłębia niepokój. Uzasadnienie tej decyzji jest wewnętrznie sprzeczne. Z jednej strony przyjmuje się, że nie można było wymagać od matki tej konsultacji psychiatrycznej, z drugiej uznaje się jej decyzję za wystarczającą podstawę do odebrania życia dziecku. To rozumowanie, ta argumentacja nie tylko budzi wątpliwości prawników, ale wiecie, co jeszcze robi? Podważa elementarne poczucie sprawiedliwości. I właśnie dlatego w tej rozmowie z redakcją podkreśliłem, że jest to sprawa, która wstrząsnęła całą Polską, a dodatkowo odsłoniła patologię systemu opieki zdrowotnej.
Patologię polegającą na tym, że procedura może stać się ważniejsza niż ludzkie życie, a medycyna, oderwana od etyki, przestaje być przestrzenią ochrony, a zaczyna być przestrzenią selekcji. To oczywiście nie jest oskarżenie rzucone w emocjach. To jest taka diagnoza. Diagnoza, która po prostu wynika z faktów. W tym kontekście znaczący jest także wątek interwencji właśnie europosła Grzegorza Brauna, który wraz z innymi parlamentarzystami podjął kontrolę w szpitalu w Oleśnicy. Niezależnie od ocen politycznych, sympatii i antypatii, ten gest pokazuje jedno. Decyzja prokuratury nie zamknęła sprawy w społecznej świadomości. Wręcz przeciwnie. Stała się impulsem do zadawania pytań, których państwo samo z siebie nie chciało postawić. I tu dochodzimy do sedna. Sprawa Felka nie jest tylko tragedią jednego dziecka i jednej rodziny. Jest sprawdzianem, testem, czy państwo potrafi jeszcze powiedzieć, tu została przekroczona granica. Bo jeśli granicą nie jest 9. miesiąc ciąży, jeśli granicą nie jest dziecko zdolne do życia, to trudno wskazać jakąkolwiek inną granicę, która byłaby naprawdę nienaruszalna. Historia pokazuje, że cywilizacje nie upadają nagle. Upadają wtedy, gdy krok po kroku uczą się usprawiedliwiać to, co wcześniej było nie do usprawiedliwienia. Gdy język prawa oddziela się od języka moralności, gdy śmierć najsłabszych zostaje opisana jako legalna, a sprzeciw wobec tego przedstawia się jako przesadę. Dlatego tej sprawy nie wolno zostawić w aktach, nie wolno jej zredukować do sporu światopoglądowego, nie wolno jej zamknąć w jednym jakimś postanowieniu. Jak powiedziałem, trudno przejść nad taką argumentacją do porządku dziennego i właśnie dlatego nie wolno tego robić, bo przejście do porządku dziennego oznacza zgodę, a zgoda oznacza przyjęcie świata, w którym wartość życia jest bezwarunkowa. Sprawa Felka jest ostrzeżeniem. Ostrzeżeniem, że granice raz przesunięte nie zatrzymują się same. I że jeśli dziś państwo nie potrafi obronić dziecka w 9. miesiącu życia, jutro może nie potrafić obronić nikogo. To nie jest sprawa zamknięta. To jest sprawa, do której, a w zasadzie od której zależy, jakim państwem chcemy być. Bardzo dziękuję, panie redaktorze, za podjęcie tego bardzo ważnego tematu. Czołem i szacunek wszystkim dobrym ludziom.